Już wkrótce 1 maja, czyli rocznica wybuchu trzeciego Powstania Śląskiego w roku 1921. Z tej okazji w wideorecenzjach książka z serii Historyczne Bitwy Leszek Kania, Góra Świętej Anny, Kędzierzyn, 1921. Opowieść o największej bitwie trzeciego Powstania Śląskiego. Z tego cyklu rzadkością są kolorowe ilustracje, więc tutaj od razu zaczynając od tego na plus. Bardzo ciekawie przedstawione tło militarne wydarzeń, sama właśnie kampania, nie tylko trzecie Powstanie Śląskie, ale również pierwsze i drugie i wprowadzenie. Rzeczywiście dobra pozycja, jeśli o to chodzi. Natomiast czego mi tutaj zabrakło? Zabrakło, tak jak w wielu książkach historycznych, odpowiedniego tła społecznego, odpowiedniego tła ekonomicznego. Te wydarzenia opisane w książce miały swoje tło, miały swoje źródło ekonomiczne, społeczne, które jest niestety tutaj bardzo słabo opisane. Nie ma na przykład informacji o topografii Górnego Śląska w roku 1921. Są wspomniane główne miasta, główne okręgi przemysłowe, tak zwany trójkąt przemysłowy Katowice, Gliwice, Bytom. Natomiast nie ma informacji o tym, jaki przemysł się tam znajdował, jaka była struktura własności, jakie były konflikty klasowe, bo przecież konflikty klasowe też towarzyszyły powstaniom śląskim. Ci ludzie, którzy szli do powstania, to byli w większości górnicy, rolnicy, ludzie z klasy robotniczej. Tutaj to jest niemal całkowicie pominięte. Wspomniano tylko, że trzecie powstanie śląskie rozpoczęło się od strajku generalnego, jednak jego znaczenie dla tych wydarzeń jest umniejszane, a strajki wybuchały głównie z przyczyn ekonomicznych, które wiązały się z kwestiami narodowościowymi. Na Śląsku ruch socjalistyczny do pewnego momentu był dosyć silny. Jeśli ktoś czytał recenzowaną już przeze mnie książkę Zbuntowany Śląsk Dariusza Zalegi, no to tam właśnie całe to tło historyczne, klasowe, ekonomiczne, którego tutaj zabrakło, się znalazło. Więc dobry tytuł, jeśli chodzi o dodatek, dzieje militarne trzeciego Powstania Śląskiego przede wszystkim. Natomiast jeśli chodzi o kwestie społeczne, do doczytania inne pozycje na ten temat.